Cześć, z tej strony Aisak i dzisiaj gramy sobie w MSP. I bardzo Was przepraszam, że nie było filmu tak bardzo długo, ale no szkoła i ogólnie. Jeśli mi się uda, to dzisiaj jeszcze nagram odcinek, ale to dzisiaj będzie ogólnie o... No po prostu będzie opening. Patrzcie, ile mamy prezentów od jednej osoby. No to co? Zaczynamy otwierać. Takie włoski, okej. Jakieś czarne coś. Czarne włoski, okej. Okej. Bardzo fajne. O, jaki fajny sweterek. Uuu, niezłe okulary. No takie włosy to takie sobie. O, jakie kapciuszki. O, te buty też są spoko. Aha. Wow. Spoko włosy. Okej. A to? Wow, jakie fajne. Więc jeszcze to. Okej. I to. Okej. No to tyle z openingu. To teraz zróbmy sobie skina. Wejdźmy na koszulki. Nie wiem. Uuu, w ogóle widzieliście, jaką mam sukienkę fajną? Nawet tego nie chcę zakładać. Nie! Okej, no to założymy. Kocie uszy. Nie, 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 nie ma szans. Co to jest? Jakieś takie coś. Właściwie, no może nawet pasuje. Aha, buty. Zobaczę może przymierzę każde buty. I przepraszam was za papugi. Ale wiecie, to tylko zwierzęta, nie?
Patrzę, szukam jakichś fajnych kapci, co? Nic. Dobra, to to. To są takie kremki, ale okej. To jeszcze włoski tylko. Sprawdźmy może te nowe włosy, które dostaliśmy. A w ogóle skąd ja takie włosy mam, nie wiem. Takie włosy dostałam. Takie włosy. Nie, nie ma mowy, że ja założę. Takie włosy dostałam. I takie włosy dostałam. Te są ładne. No i mam skończonego skina. Ale słuchajcie, widzowie. Mam dla was konkurs. Konkurs na otóż te kapcie i te kapcie. Wystarczy tylko, żebyście dodali mnie tutaj do znaj, zasubskrybowali mój kanał i zostawili łapkę w górę i napisali w komentarzu, jeśli bierzecie udział, to napiszcie, że bierzecie udział. No więc widzowie, w tym filmiku to na tyle ogólnie, więc pa pa!